Cześć i czołem! Dzisiaj, no właśnie, dzisiaj miało być warsztatowo, ale będzie łazienkowo. Nie wiem, czy wszyscy żonaci mężczyźni dostają od swoich żon niewerbalne sygnały, że czas w końcu zrobić coś w domu. Ja tak mam. No i jak to mówi moja kochana małżonka, nadeszła ta wiekopomna chwila, że w końcu coś zrobię. No i będzie to szafka łazienkowa, szafka pod umywalkę. Powiem szczerze, że chciałem troszkę pójść na łatwiznę. Z jednej strony chciałem poeksperymentować, z drugiej strony nie chciałem nie wiadomo jak mocno bawić się w klejenie i postanowiłem, że kupię jakąś gotową klejonkę. Szukałem klejonki z bambusa, bo chciałem poeksperymentować właśnie, no ale okazało się, że zakup klejonki bambusowej w większej formatce nie jest ani tani, ani łatwy w Polsce, więc musiałem wznowić swoje poszukiwania i po wpisaniu u wujka Google hasła tarcica, drewno azjatyckie wyskoczyła mi właśnie akacja, akacja azjatycka. Po przeszukaniu informacji na ten temat, przeczytaniu kilku pozytywnych opinii, zacząłem poszukiwać sklepu, który mi dostarczy taką klejonkę. No i się udało, klejonka dotarła, także chodźcie, pokażę Wam jak, jak, jak ona jest zapakowana, w jakiej formie yy, przywiezie Wam kurier. No i zobaczycie, jak prezentuje się na żywo. Może dodam i trochę wyprzedzę pytania, które mogą pojawić się w komentarzach pod filmem i dotyczyć tego, gdzie kupiłem klejonkę z tej akacji azjatyckiej. Więc kupiłem ją w firmie Wingstimber. I czemu o tym mówię? Bo po prostu nie wstydzę się mówić, gdzie robię zakupy na internecie. Tym bardziej, że o sprawdzonych rzeczach czy przedmiotach warto wspominać. W tym przypadku jest to sprzedawca. Więc link do sklepu internetowego tej firmy, firmy Wingstimber, znajdziecie w opisie tego filmu. Więc co dalej? Dalej tutaj widzicie zapakowane blaty, czyli są one owinięte w podwójną warstwę tektury. Wszystko jest zaskreczowane. Do tego każdy z blatów jest również chroniony dosyć grubą folią, a po rozfoliowaniu ukazuje się Wam właśnie taki oto widok. I powiem Wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Rzadko mi się zdarza, żeby zakupiony towar, przedmiot pokrywał się ze zdjęciem w internecie. Większość tych zdjęć jest retuszowanych, tak żeby przedmiot, który chcemy kupić, wydawał się Wam bardziej atrakcyjny. Ale tutaj w tym przypadku zdjęcia na stronie internetowej oddają rzeczywisty wygląd materiału.
I naprawdę świetnie się prezentuje. Pewnie zastanawiacie się, czemu kupiłem już klejonkę zabezpieczoną. Ze względu na to, że mam kilka różnych projektów do wykonania w domu i nie byłbym w stanie, tak mówiąc szczerze, wykonać takiego blatu w cenie, w której go kupiłem, bo taki blat o wymiarach, tak jak tutaj mamy sto dwadzieścia trzy centymetry na trzydzieści trzy i grubości dwadzieścia sześć milimetrów, to taki blat kupicie w cenie około dziewięćdziesięciu kilku złotych. I wydaje mi się, że nie byłbym w stanie wykonać takiej klejonki wraz z zabezpieczeniem. Druga sprawa, że musiał poświęcić bym na nią trochę czasu, a tutaj mogę taki blat kupić, od razu wykonać z niego sobie jakąś półkę, jakiś, jakiś parapet, czy inny przedmiot, który mieści mi się w wymiarach tej klejonki. Miałem trochę obawy zakupu już zabezpieczonego materiału, ale zadzwoniłem do, do firmy Wingstimber i trafiłem na przemiłą osobę, jaką jest pani Dorota, którą serdecznie tutaj z tego miejsca pozdrawiam, i od razu poleciła mi środki firmy Osmo, czyli jak wiemy, są to środki i produkty dobrej jakości. W tym przypadku mamy tutaj Osmo olejowosk o numerze trzydzieści jeden trzydzieści osiem, kolor machoń, i spokojnie yy, podpowiedziała mi, że mogę spokojnie stosować ten środek do tego blatu, że pokryje mi się kolorystycznie yy, tutaj z tym zabezpieczeniem, które jest już na tej klejonce. Także jestem potrójnie, poczwórnie wręcz zadowolony z zakupu i mogę Wam, mogę Wam zakup takiego blatu w tej firmie polecić. Oczywiście możecie sobie kupić klejonkę surową, kupić klejonkę również w innych wymiarach. Ja zdecydowałem się na to, na ten, na ten konkretny wymiar. Także, żeby wykonać tę szafkę, to muszę poświęcić jeden, jeden z blatów, bo z tego byłem świadomy, bo mam tutaj blat trzydzieści trzy centymetry, a potrzebuję blaty klejonkę o szerokości czterdzieści centymetrów, ale jest to żaden problem. Zmieniam tarczę na pile, przecinam, odpalam strugarkę, jakieś kołki, czy to domino, czy to zwykłe kołki atutem, czy też wezmę lamelki i wszystko spozycjonuję, skleję, no i będziemy robić szafkę.
Dzięki zastosowaniu lamelek do spozycjonowania dwóch klejonych elementów, to ta doklejka wyszła naprawdę świetnie. Nie widać praktycznie miejsca połączenia. I na dobrą sprawę wystarczyłoby przeszlifować miejsce styku tych dwóch elementów, położyć od nowa olej i mamy nowy, szerszy blat, który ma teraz czterdzieści trzy centymetry, więc jest go na tyle dużo, że mogę mu nadać wymiar, który jest mi potrzebny. Trochę zmieniła się koncepcja szafki, jednak chciałbym, żeby korpus był bardziej delikatny. Chciałbym bardziej wyeksponować blat, na którym będzie stała umywalka. I żeby móc to zrobić, to muszę zebrać około sześć milimetrów Z, z reszty tej klejonki. I tu już jest sprawa kontrowersyjna, bo jest ona łączona na mikrowczepy, więc jeżeli zabiorę z którejś strony za dużo, to mi się te wczepy po prostu pokażą i tego chciałbym uniknąć. No i zostaje jeszcze kwestia koloru, bo pomimo zapewnień, że jest to mahoń, to moim zdaniem jest to między węgiel a orzechem. No i okaże się to już, kiedy będę miał wystrugany, przestrugany materiał, poformatuję go sobie i na tych ścinkach z piły, które zostaną, zrobię sobie testy. Więc zobaczymy faktycznie, czy to jest mahoń, czy to coś jest innego. Ja biorę się za struganie, później grubościówka, piła, no i widzimy się na tych próbkach.
Jak widzicie, korpus się klei, więc mam trochę czasu na to, by sprawdzić, czy ten mahoń faktycznie zbliży się kolorystycznie do oryginału. Mam tu jeszcze ewentualnie palisander, wosk w paście, również im pokryję ten kawałek próbki i sprawdzę, który z tych kolorów będzie najbliżej oryginałowi. Jeżeli nie, no to będę szukał dalej. No i chyba na dzisiaj to będzie koniec. Widzimy się w następnym odcinku, bo korpus musi wyschnąć. Próbki również muszą wyschnąć. Podejrzewam, że przynajmniej z dwa razy je pokryję. No i w następnym odcinku zobaczymy, zobaczycie resztę prac i zrobimy jakieś małe podsumowanie. Także do zobaczenia.